Wieża kościoła świętego Stanisława biskupa męczennika góruje nad malowniczą wsią Zręcin. Świątynia zbudowana jest z cegły na fundamencie z kamienia ciosowego w stylu neoromańskim. Wewnątrz znajduje się barokowy ołtarz bogato rzeźbiony i złocony. W środkowej części ołtarza jest obraz Najświętszej Maryi Panny Królowej Nieba i Ziemi, nieznanego autora. W prezbiterium na ścianach umieszczono dwa epitafia i portrety fundatorów kościoła. Po lewej Karola Klobasy Zręckiego, a po prawej Ignacego Łukasiewicza. Kościół w Zręcinie został wybudowany w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku według projektu architekta Aleksandra Gebauera, który wcześniej zaprojektował i postawił Łukasiewiczom dwór w Chorkówce.
Według obliczeń największy wkład w wybudowanie tego kościoła miał właściciel Zręcina, Karol Krobasa-Zręcki, który przekazał nie tylko różne materiały budowlane, ale i około pięćdziesiąt tysięcy złotych reńskich. Drugim fundatorem był Ignacy Łukasiewicz. Obliczono, że około dziesięć tysięcy złotych reńskich, natomiast praca i ofiarność wiernych około czterdzieści tysięcy złotych reńskich. To jest około sto tysięcy reńskich. To na owe czasy była ogromna suma.
Ludzie tacy jak Klobasa czy Łukasiewicz, ludzie, którzy się dorobili, byli bardzo majętnymi członkami społeczności lokalnej, też czuli się w pewien sposób zobowiązani do tego, żeby taki kościół ufundować, a równocześnie byli to ludzie bardzo religijni. Dlatego też ta fundacja wydaje się czymś naturalnym, a równocześnie jest dowodem na skromność Łukasiewicza. Został kolatorem, czy tam współkolatorem, czyli tym, który ma olbrzymi wpływ na funkcjonowanie kościoła, parafii, mógł mieć tam tablicę nagrobną, mógł mieć ławkę w tym kościele. Wiele przywilejów z tym związanych, zrezygnował z tego. On po prostu chciał ufundować, czy też współufundować kościół.
Łukasiewicz już wtedy miał wizerunek człowieka bardzo skromnego i szczodrego. Wspierał nie tylko kościoły i zakony, między innymi dostarczając do nich na własny koszt naftę oświetleniową, ale pomagał finansowo niemal każdemu, kto zgłosił się do niego w potrzebie.
Czy był szlachetny, czy był naiwny? Sama się nad tym niekiedy zastanawiam, ale wydaje się, że jednak szlachetny. Jednak te jego wartości, które częściowo były wyniesione z domu rodzinnego, a częściowo ukształtowały się poprzez jego edukację w gimnazjum rzeszowskim, czy później poprzez pracę w kolejnych aptekach, że jednak był niezwykle szczodrym. On potrafił świetnie liczyć, potrafił doskonale dysponować swoim majątkiem. Jeżeli faktycznie było go stać na realizację pewnych rzeczy, to podejmował taką decyzję. I tutaj uważam, że absolutnie był człowiekiem szczodrym, a nie widzę w jego charakterze naiwności.
Ale równocześnie on był posłem i decydował razem z pozostałymi posłami o przyznawaniu pieniążków na różne dzieła, które prowadził Kościół, między innymi u księży zmartwychwstańców w Krakowie, którzy wystąpili z budową bursy. I tam jest ciekawa postawa Łukasiewicza, że on nie głosuje za przyznaniem określonych funduszy na budowę tej bursy, bo uważa, że w tej chwili nie stać państwa na to, aby fundować ze pieniędzy państwowych szkoły dla prowadzonej przez księży zmartwychwstańców. Mówi, inna jest sytuacja moja, gdy ja ze swoich pieniędzy przeznaczam te pieniądze na budowę świątyń czy działalność Kościoła.
Działalność dobroczynna Ignacego Łukasiewicza została doceniona. Na wniosek biskupa przemyskiego Macieja Hirschlera w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku została Łukasiewiczowi nadana przez papieża Piusa dziewiątego godność szambelana papieskiego z prawem noszenia insygniów oraz orderu świętego Grzegorza. W dworze Łukasiewiczów w Chorkówce na co dzień tętniło życie. Choć gospodarz poświęcał się obowiązkom zawodowym i społecznym, dwór był otwarty dla gości. Przy stole zawsze zasiadało wiele osób: weterani walk o niepodległość, studenci, inżynierowie z zagranicy, młodzież oraz domownicy. Rozmawiano o sprawach narodowych, społecznych, pozwalając młodym na swobodne wyrażenie swoich poglądów.
Państwo Łukasiewiczowie mają jedną córeczkę, Mariankę, która umiera mając niespełna dwa lata. Więcej dzieci państwo Łukasiewiczowie już nie mają, ale to nie znaczy, że w ich dworze chorkowieckim nie słychać dziecięcych okrzyków. Wiemy, że wychowują, w zasadzie współuczestniczą w wychowaniu licznego grona swoich siostrzeńców, bratanków. W dworze chorkowieckim wychowuje się również przysposobiona córka Walentyna Antoniewiczowa.
Wiedza na temat życia Ignacego Łukasiewicza świadczy o tym, że było to małżeństwo zgodne.
Oczywiście związek Ignacego i Honoraty był związkiem burzliwym. Zachowała się korespondencja małżonków, więc faktycznie, jeżeli chodzi o kwestie uczuciowe, wyglądało to różnie na różnych etapach.
Zresztą Walery Rogawski, ten, ten gorliczanin, przyjaciel Ignacego Łukasiewicza, opisuje pewną sytuację. Walery przyjechał już tam do Chorkówki, do dworu. Ignacy Łukasiewicz już miał się z nim spotkać, ale oczywiście gdzieś tam jeszcze w kopalni, w rafinerii troszkę mu dłużej zeszło. Honorata wystrojona nad wyraz, bo ona tak zawsze gości przyjmowała, co też jej y, zarzucono, że troszeczkę się ubiera no, nieadekwatnie do okoliczności. Już czeka w drzwiach, wita Walerego, przychodzi brudny Łukasiewicz w, w jakimś roboczym ubraniu z plamami z ropy naftowej, wita go małżonka w progu i mówi: a fe Ignasiu, jak ty brzydko pachniesz. A Ignacy jej miał odpowiedzieć: ja śmierdzę, żebyś ty pachniała. I tą anegdotę właśnie Walery również, Walery Rogawski również yy, przytacza. Także to chyba jednak mimo wszystko to takie <laughs> małżeństwo było w pewnym momencie szorstkie.
Ale jedno, co ich połączyło, to jak gdyby wspólne spojrzenie na sprawy chłopskie, na sprawy społeczne. To ich absolutnie jednoczyło, ten właśnie jeden wizerunek. Bo tutaj zarówno Ignacy, jak i Honorata mogą poszczycić się wieloma osiągnięciami.
Proszę pamiętać również o tym, że mamy troszkę do czynienia z inną epoką. Wtedy generalnie utrzymanie domu spoczywało na rękach męża, natomiast panie miały ten dom prowadzić. I to, że pani Honorata oprócz tego, że ten dom rodzinny prowadziła, zabezpieczała te sprawy, za które odpowiadały kobiety, miała jeszcze czas i, i, i środki na to, żeby udzielać się społecznie, raczej dobrze o niej świadczy. Także ja uważam, że to było raczej małżeństwo zgodne, uzupełniające się i wspierające nawzajem.
Ignacy Łukasiewicz umiera siódmego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku w wieku sześćdziesięciu lat w wyniku zapalenia płuc. Jego śmierć była ogromnym zaskoczeniem. Pogrzeb odbył się w kościele w Zręcinie. Ceremonia zgromadziła wielu znamienitych gości i tłumy chcące pożegnać tego wybitnego człowieka. Łukasiewicz pochowany został na tutejszym cmentarzu. Także tutaj, piętnaście lat później, spoczęła jego żona Honorata.
Przed kilkunastu laty w Krakowie zaczęto tworzyć panteon Polaków znaczących, którzy odegrali ważną rolę w historii Polski, kultury, nauki, polityki. I ten panteon od niedawna powstaje, nowy panteon zasłużonych Polaków pod, pod ziemiach kościoła Świętego Piotra i Świętego Pawła w Krakowie. I pojawiła się taka myśl u tych organizatorów, aby do tego panteonu również przenieść ciało Ignacego Łukasiewicza. Wystosowaliśmy specjalne pismo sprzeciwiające się w jakimkolwiek przenoszeniu Ignacego Łukasiewicza do Krakowa. Tutaj od stu czterdziestu lat spoczywa i wierzę, że zawsze będzie tutaj z nami i tak myślę, że będzie na zawsze.